Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moje kwiaty w ogrodzie. Zapraszam Was do obejrzenia. A tutaj są hortensje. Te, które są pokazane na filmiku. Piękne są. A tutaj są te drugie, które obcinałam. Tak pięknie wyrosły. Supertunia. No, jak widzicie, jedna sadzonka. Super. A tutaj moje supertunie w donicach. I jeszcze jedna. Zobaczcie, jak one się rozrastają. A tutaj tył moich róż. No, jest tutaj trochę pracy. Wczoraj zaczęłam, ale nie skończyłam. Róża pienna. Piękna.
I następna róża pienna. Zobaczcie, jakie te są piękne. I jaka duża. Tutaj też róża pienna, pnąca, przepraszam. Ona tak wygląda. I moje białe, piękne róże. Zobaczcie, jakie one są piękne. Ja je w tym roku bardzo mocno przycięłam, bo w zeszłym roku miały chorobę, ale pięknie odbiły. Tutaj pnąca, która też wczoraj już czyściłam, ale nie do końca. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.